Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Mateusz Mściwujewski, MMA, bądź na bieżąco, a razem ze mną nowy współprowadzący Sylwester Wardęga. Witam ciebie.
Już niebawem jedyny prowadzący.
O nie, na mojego brata. Słuchaj, Sylwek, jak ci się podobało dzisiaj? Nie w nowej roli, bo prowadziłeś na hypie, ale tak jakby tutaj jest inaczej.
Tak. Nie, też ja jestem zadowolony, że udało się pobić rekord. Ja się jedynie czego obawiałem, to że będzie za bardzo stypiarsko, bo było kilka takich par, że ciężko wyciągnąć. Bo na przykład Spączka ciężko jest wyciągnąć, żeby jakoś poddymił. On tak jednak sportowo podchodzi do tego wszystkiego, ale było kilka jednak takich par, że zaskoczyły. No a tego ostatniego wystąpienia, czyli tej ostatniego panelu, że Ferrari Polak, no to się aż nie spodziewałem, że aż tak to poleci.
A spodziewałeś się, że w ogóle może być tak, że będzie rekord, no bo dzisiaj było z 300 ileś tysięcy.
Nie. Szczerze powiedziawszy, jak spojrzałem na zestawienia, to mówię, nie, tutaj rekord raczej nie padnie, bo jednak no brakuje według mnie jakiegoś takiego wow, żeby to rozbudzić, ale kto wie, co się dalej wydarzy. Fajnie właśnie, że chłopaki, ten spór jest dalej taki realny i tak dalej. Też szkoda, że z tym Normanem się nie udało, że on tu był, bo ja nie wiem, o co tam chodziło. Dopiero dzisiaj się dopiero dowiedziałem, więc to też nam trochę zrobiło takiego zamętu, że się już zrobił taki chaos, bo to wiesz, najpierw coś mówi Norman, później trzeba czekać, jeszcze jest dodatkowo jeszcze doszły przez to opóźnienia w transmisji i to było takie, nie do końca wiedzieliśmy. To może ten koniec był trochę chaotyczny tej konferencji, ale tak to myślę, wydaje, że ciekawie.
Z tego co wiem, to Normana chcieli połączyć wcześniej, ale w tym momencie, kiedy mieli go połączyć, to były te największe dymy między...
Nie, właśnie podobno on odrzucał przez dłuższy czas. Ja dostawałem ciągle na ucho informację, że Norman odrzuca, Norman odrzuca.
Znaczy ja
I dzięki temu, że były te dymy i to się przeciągnęło, to on w końcu odebrał. Bo tak to już mieliśmy powiedziane, że mamy przeprosić, że Normana nie będzie jednak, <clears throat> że się nie uda połączyć. A wyszło dobrze.
miałem na końcu się o to zapytać, ale już na początku wspomniałeś ostatnia część, Amadeusz Ferrari, Adrian Polak. No chyba nikt się tego nie spodziewał. Wszyscy wiedzieli, że ten konflikt znowu jest, są między nimi niezbyt fajne relacje, ale nikt się nie spodziewał, że tu będą takie mocne oskarżenia. Co ty o tym sądzisz?
No padły mocne oskarżenia, dlatego teraz fajnie jakby się pojawiły też mocne dowody. Bo jednak tutaj wiesz, jakie padły słowa? Gwałt padł chyba był, coś tam było, że pedofilia. Ostro, nie?
Bardzo mocno.
No.
Ty wspomniałeś też Adrianowi Polakowi, była tam jakaś też między wami przepychanka słowna o jakiejś puszce Pandory, żeby Adrian coś powiedział, co ty wiesz i on wie. O co chodziło?
No chciałem w ogóle, żeby to odrobinę zaczął temat, a mi bardziej chodziło o ten zakład. Bo wiedziałem właśnie, że z tym zakładem coś nie do końca było, a było tak, wiesz, ogłaszane, że to 100 tysięcy, 100 tysięcy, później w ogóle to tak, no tam zostało to wyjaśnione od razu. Ale wiesz, dzięki temu, że poruszyłem ten temat, to się ta puszka Pandory delikatnie uchyliłem i Polak już nie wytrzymał i wystrzeliło to. I to fajne właśnie, bo Polak miał, z tego co wiem, Chciał tą konferencję przeprowadzić tak bardzo, bardzo spokojnie. I też niesamowicie mu się wystawił Ferrari właśnie z tym tekstem coś tam, że ty jesteś frajer, chyba coś takiego. Już nawet nie wiem, kto kogo jak nazwał.
Już nie wiadomo, kto jest z kim.
Tak, i ten nagle zdejmuje i akurat miał taką koszulkę, nie? Więc to mu elegancko siadło.
Elegancko się podłożył, nie?
Tak, więc ciekawy trap zastosował.
A jak zareagowałeś na to, że Adrian Polak no, był w takim po prostu amoku, że wyszedł po prostu z konferencji?
Tak, no tam były duże emocje, ja właśnie nie wiem, o co chodzi. No bo jednak, wiesz, padły w jego stronę bardzo poważne oskarżenia. No i może już nie chciał w ogóle siedzieć, bo to też tak aż buzowało między nimi, że tam mogło się coś wydarzyć ostrego. A z racji tego, że i tak już przeorali ten swój temat, więc bez sensu chyba, żeby siedział, taką podjął decyzję, bo no ja nie chcę rzucać jakiś tam, co mi się wydawało. Znaczy powiem tak, że mi się tak wydawało, że ja i u jednego, i drugiego widziałem, że te oczy już były takie przeszklone, że tam już takie są mocne emocje, że się pojawiają jakieś tam łzy, więc musiało być grubo tam się w nich gotować aż.
Słuchaj, bo ty jesteś osobą, która właśnie zajmuje się komentowaniem takich spraw w internecie, nagrywasz filmiki o tym.
A jaki ty masz zegary?
Nie będę mówił genezy tego zegarka. <laughs> Będziesz próbował dociekać, o co chodzi w tej sytuacji, no bo tutaj padały...
Już trochę gadałem z chłopakami i to jest na takiej zasadzie, że no, że ktoś tam coś słyszał, ale te dziewczyny nie chcą nic mówić, że to było coś tam po pijaku, więc teraz wiesz, okej, jeżeli dziewczyna była pijana, ale się zgodziła, no to teraz czy można kogoś nazwać gwałcicielem, jeżeli też był, no nie wiem, kurwa, to jest takie skomplikowane, bo co, jak jest dziewczyna pijana albo trochę jakoś tam podchmielona, to już, nie wiem, ja się nie chcę wypowiadać, bo to zaraz Maja Staśko, wiesz, tylko czeka, nie?
No tutaj nawet w takich tematach to trzeba uważać na to, co się wypowiada.
Tak.
Słuchaj, ktoś był jeszcze na tej konferencji, kto cię zaskoczył?
Unboxall. Myślałem, że on będzie stypę robił, a jednak coś tam się odpyskiwał, tak się mówi?
Mhm. Mhm. Odpyskiwał. Chyba tak się mówi.
Nitrozyniakowi, tak. Nie wiem. Nie wiem, już jestem zmęczony, wiesz, stresowałem się też trochę tą konferencją. Też twój brat mnie trochę stresował, bo on, zauważyłem, że on trochę odbierał to, że ja chcę go jakoś tam przyćmić, czy go chcę wygryźć.
Dawaj, jedziemy.
Nie, ja sam jak podpisywałem umowę z Fejmem, to powiedziałem, że ja chcę, żeby Hubert też był, bo to i mnie odciąży, bo dla mnie to też jest nowe. Ja na przykład bym sobie często łapałem na tej konferencji takie zawiechy, że mówię, ej, weź Hubert, ja już do dziewczyn nie wiem, co tam pytać nawet, nie, weź coś, wiesz, jest takim właśnie, że tworzymy duet, a i on jakoś to źle odbierał, ale powiedział mi, że to mi się tylko tak wydaje, że on tak odbierał, a mi się wydaje, że mi się nie wydaje.
To ci się wydaje, tak jak ci ktoś kiedyś powiedział, że tobie się wydaje.
Tak?
Ferrari ci tak powiedział.
Mi nawet powiedział dzisiaj, taki telefon dostałem, że też ktoś miał takie odczucia, żebym to szybko wyjaśnił. I też gadałem z organizacją, żebym też pogadał z Hubertem, że widzą po Hubercie, że trochę jest jakiś podminowany, ale może po prostu był zdenerwowany konferencją, nie wiem. Ja tam Huberta lubię.
Nie, nie chodzi o to, szczerze mówiąc, nie chodzi o to.
Okej, dobra.
Po prostu, wiesz, ja wiesz, jestem bratem, więc mogę powiedzieć, bo wiem wszystko o Hubercie.
Nie chodzi o to, Hubert też chciał, żeby między wami była tak jakby symbioza, żebyście wy we dwójkę, no bo jakby wypadł jeden źle, to by o drugim się mówiło, że słaba konferencja, to mówiło się o was dwóch, nie? Chciał, żeby to wyszło dobrze między wami.
Nie, myślę, wydaje, że jest git, że tam na pewno nie będziemy krytykowani.
No i wiesz, pierwsza wasza konfa już jest rekord.
No i gitara. Niech tak będzie dalej, niech na każdej bijmy rekord.
Dobra, słuchaj, to ostatnie pytanie. Na początku też, bo ty zacząłeś konferencję, troszkę też powbijałeś szpileczki w włodarzy, szczególnie w Boxdela.
Tak.
Miałeś taki plan, żeby właśnie zapytać zacząć od tego?
Nie, wymyśliłem to wczoraj, jak się kładłem, bo tak sobie, wiesz, analizowałem te wpisy przeróżne Boxdela i gdzieś tam znalazłem, że on polubił komentarz o tych restreamach, że ktoś tam mówi, że oglądał restream, znaczy, no wiesz, te nielegalne transmisje, a pamiętam, jak sami na początku walczyli z tym, żeby kompletnie nie oglądać retransmisji, bo to później tracą federację, a gdzieś tam polubił ten komentarz i on powiedział, że tego nie polubił, ale później przyszedł do mnie i powiedział, ej, faktycznie polubiłem, nie zauważyłem, że tam było o restreamach, więc się przyznał do tego, więc wtedy pomyślałem, że warto tutaj, żebym powiedział też, bo to wiesz, to, że ja pracuję teraz w fejmie, to nie znaczy, że jak coś mi nie pasuje, to będę siedział cicho. Właśnie taki jestem, ja chciałem mieć przede wszystkim wolność, więc jak mi się coś nie podoba, to od razu to mówię. Wczoraj tak samo, jak dowiedziałem się coś tam, że jakiś strój medyka i tak dalej, to też od razu napisałem do Krzysztofa i od razu Krzysztof dzwonił i mi wyjaśnił od A do Z całą sytuację. Więc
Jak zareagowałeś na to?
śmiechem na początku mówię, co oni wymyślają, nie? I później...
Szczerze, ja myślałem, że dzisiaj w ogóle pan Krzysztof Rozpara wejdzie tutaj w stroju medyka na konferencję.
Nie, ja właśnie mówiłem, że ja chcę go zaprosić na scenę i żeby miał strój medyka. I też jeden z reżyserów mówi, zajebisty pomysł i oni mieli przygotowane to wszystko, ale jednak chyba nie chciał, nie wiem. A może ja zapomniałem? Nie wiem. Nie. Też w ogóle trochę było tak dziwnie. Trochę było chaosu, muszę też pogadać trochę z organizacją, bo miały być pytania od mediów, się okazało, że media nie zostały zbriefowane, nikt nie był przygotowany, że będą te pytania, bo my z Hubertem, ja po pierwszej panelu mówię do Huberta, a gdzie te media?
Ja nie wiedziałem.
Przecież miały być pytania od mediów, od publiczności, a tu wiesz, zero. I trzeba to przegadać takie kwestie.
No wiesz, Hubert by mi powiedział, że wiesz, że media mają. Ja nie wiedziałem nic, że media mają zadawać pytania.
Tak, no mają, miały, tylko po prostu nagle dostaliśmy na ucho, ej chłopaki, jednak mediów nie będzie, bo coś tam nie zostały wcześniej zebrane i nie został im ten pomysł przedstawiony, więc media nie były przygotowane na to. Ale i tak wyszło fajnie. Może nawet lepiej, może by przynudzili.
Oby tylko...
Wiesz, Ludwiczek by gadał, czy dziewczyny pierda. No ale by było w końcu jakieś pytanie do dziewczyn, bo ja też nie wiedziałem na przykład Way of Blonde, o co ją mam pytać? Bo wiesz, nikogo nie obchodzi tak naprawdę, ile trenujesz, z kim trenujesz. Miałem takie poddymienie lekkie na nią, ale to by było, uważam, już przekroczenie pewnej granicy i się powstrzymałem od tego. No.
Ale jeżeli chodzi jeszcze o te pytania właśnie publiczności od mediów, to uważam, że lepsze są pytania od publiczności, bo oni się nie muszą hamować. My jednak musimy się trochę hamować na tych pytaniach.
Tak, ale czasem ktoś tam wstał i coś tam powiedział, jakieś jedno słowo, nawet nie wiem, nie zadał żadnego pytania, więc często publiczność też sobie troluje. Tak wiesz, na zasadzie pozdrów mnie i koniec.
Dobra, no to co, Sylwek, ja ci bardzo dziękuję za wywiad i życzę dalszej owocnej współpracy i samych rekordów.
Dzięki.
Dzięki wielkie.